Siema, z tej strony Siergiej, Batna dwadzieścia cztery kropka com, a na moim stole pierwszy na świecie inteligentny dzwonek z czujnikiem radarowym. Video Doorbell X trzy. Mam tutaj takie dwa pudełka i będę je przy Was rozpakowywał. Zapraszam do prezentacji. Zaczynamy od pierwszego pudełka. Otwieramy. Mamy tutaj głównego aktora, jest nim oczywiście dzwonek. Dzwonek z kamerą. Ciach. System WiFi. Przełożymy sobie go tutaj. Przełożymy. Następnie system antykradzieżowy. System do podłączenia do budynku, czyli montażowy. Przechodzimy dalej. Nie chcę tutaj tego pozas-, pozasłaniać. Następnie oczywiście w dużym pudełku, jak zawsze, musi być małe pudełeczko. To jest standard, więc przechodzimy do małego pudełeczka, wysypujemy wszystko na stół. To do przodu. Kabel do doładowania. Następnie kabelki, które dają nam możliwość stałego podłączenia dzwonka do prądu. Parę wkrętów montażowych. Tutaj jest naklejeczka, która prosi nas o to, żebyśmy korzystali z dzwonka. Druga naklejka do tego, abyśmy sobie poradzili łatwo z odrysowaniem punktów, w którym ma być montaż. Kluczyk do tego, aby można było łatwo ściągnąć i rozmontować dzwonek, czyli kluczyk do systemu antykradzieżowego. Quick Start, czyli książeczka, która wspomoże nas w montażu i instalacji. To jest jedno pudełko, a drugie, nie mniej ważne, a raczej bym powiedział, że bardzo ważne, ponieważ jest to bateria, dodatkowa bateria dziesięć tysięcy miliamperów, która jest montowana w ten sposób do dzwonka i daje nam możliwość, o, dzwonek ożył, daje nam możliwość pracy do sześciu miesięcy. Więc mamy wszystko to, co było w zawartości pudełek. Dzwonek, a w nim kamera pięć megapikseli. Kamera pięć megapikseli z kątem widzenia sto sześćdziesiąt dwa stopnie. Dzięki systemowi W D R obraz jest świetny i naprawdę mega, mega czytelny. Sprawdza się wyśmienicie również w nocy. Zanim przejdziemy do aplikacji, warto oczywiście wspomnieć o tym, że dzwonek jest odporny na wszystkie warunki atmosferyczne, więc nie musimy się o niego martwić, na przykład przy dużych mrozach. Zapraszam do aplikacji. W pierwszej kolejności musimy zainstalować aplikację Bots Lab. Znajdziemy ją na App Store. Po zainstalowaniu aplikacji rejestrujemy się, a następnie logujemy. Po zalogowaniu otrzymujemy następujący panel do dyspozycji.
dzięki któremu możemy odnaleźć i dodać nasz dzwonek. Następnie otrzymamy krótki instruktaż, jak pierwszy raz podłączyć nasze WiFi, dzwonek i aplikację. Poprzez wciśnięcie trzysekundowe przycisku na szczycie naszego WiFi, poprzez pięciosekundowe wciśnięcie przycisku z tyłu dzwonka. Jeżeli wszystko wykonaliśmy prawidłowo, będziemy mieć z przodu świecący ring na naszym dzwonku. Następnie znajdujemy naszą sieć, wpisujemy hasło. Ja pozwolę sobie wpisać hasło poza kamerą i kontynuować nagranie. Po dodaniu hasła automatycznie przechodzimy do następnego kroku. Musimy wejść w ustawienia i ustawienia WiFi. Tam znajdziemy sieć. Sieć trzysta sześćdziesiąt X trzy. Ta sieć jest odpowiedzialna za nasz dzwonek. Przechodzimy z powrotem do aplikacji. Automatycznie aplikacja podejmuje dalsze kroki, czyli inicjuje instalację i połączenie z siecią WiFi. Tylko chwilkę musimy zaczekać na to, aż sieć się zainstaluje. Mamy już pięćdziesiąt procent, więc idzie nam błyskawicznie. dziewięćdziesiąt procent i wszystko poszło pomyślnie. Przechodzimy do następnych ustawień według tego, co nam podpowiada aplikacja. I kontynuujemy. Następnie otrzymujemy zapytanie co do zasilania. Wybieramy zasilanie z baterii. Krótki instruktaż. Również zapytanie związane z elewacją, czyli do czego będziemy to montować. Instruktaż i przechodzimy do kamery. Na głównym panelu widzimy możliwość zmieniania jakości obrazu, również włączania i wyłączania dźwięku, także możliwość korzystania z systemu komunikacji audio dwukierunkowego. Tutaj pozwalam sobie zmienić jakość od najmniejszej do największej. Mamy też opcję, z której też możemy skorzystać. Jest to opcja zdjęć. O, niestety nie pozwoliłem z rozpędu, nie dałem dostępu, więc musimy, e, prawdopodobnie się z tego wycofać. Ale dzięki temu zobaczymy, jak będzie wyglądał panel na zewnątrz. Właśnie w taki sposób będzie nam się wyświetlał, kiedy będziemy wchodzić ponownie w aplikację. Wchodzimy, jesteśmy znowu i przejdziemy sobie tym razem do aplikacji i jej wnętrza, to znaczy do ustawień bardziej zaawansowanych.
Ciekawych funkcji i rozwiązań w naszym dzwonku, a dokładnie w naszej aplikacji naprawdę nie brakuje. Przede wszystkim warto wspomnieć o trybie automatycznej aktywacji alarmu, który odstrasza intruza. Kolejny system to system zabezpieczający nasz dzwonek przed kradzieżą. Jeżeli ktokolwiek będzie z nim po prostu walczył, czyli chciał go urwać, zabrać, aplikacja poinformuje nas o tym. Chyba najważniejszą funkcją w naszym dzwonku, w naszej aplikacji jest możliwość tworzenia stref prywatnych poprzez skonfigurowanie promienia działań radaru. Po aktywacji systemu system wykrywa ruch w monitorowanym obszarze, śledząc osoby i pojazdy oraz trajektorię ich przemieszczania się. Nie sposób wspomnieć o kolejnej, bardzo ciekawej funkcji, która wyróżnia nasz inteligentny dzwonek. Prywatna strefa. Daje nam możliwość wycięcia pewnego elementu z zapisywanego obrazu, który przekazuje nam kamera w dzwonku. Tak jak widzimy to na filmie. Dzięki temu powstaje nagranie, na którym mamy obszar nierejestrowany. W ustawieniach również znajdziemy informacje związane z kondycją baterii czy zasięgiem WiFi. Przechodząc dalej, możemy uruchomić diodę L E D na dzwonku i również przejść do systemu W D R, o którym wcześniej mówiłem. System audio i jego ustawienia, gdzie mamy nie tylko możliwość ustawienia samej głośności, czyli głośności samego dzwonka, ale też mamy możliwość wybrania różnych melodii, różnych dźwięków, które będą nam pasowały jako dźwięk naszego dzwonka. Przechodząc do funkcji, która daje nam możliwość dostosowania dzwonka, jeżeli pojawiłyby się jakiekolwiek problemy z jego dźwiękiem, jest tu napisane z nienormalnym dźwiękiem, dostosuj, aby był on normalny. Przechodząc dalej, wchodzimy do drzemki. Mamy tutaj możliwość ustawienia nagrywania, o czym nie musi nas informować system, ale nagrywanie dalej będzie w ciągłości, czyli będzie wszystko zapisywane na naszej aplikacji. Tutaj możemy odnaleźć wydarzenia, które zostały zapisane. Przejdziemy sobie z powrotem. Dalej nam się wyświetla kwadrat, czyli strefa prywatna, którą chcielibyśmy usunąć w taki oto sposób. I mamy już czysty obraz sytuacji. Na koniec chciałbym wspomnieć o tym, że aplikacja wykorzystuje zabezpieczenia bankowe C H A dwadzieścia do szyfrowania nagrań. Deklarowana jest kompatybilność z Alexą i Google Assistant.
Wszystkie te funkcje, systemy i zabezpieczenia dają nam świadomość tego, że obcujemy naprawdę z inteligentnym dzwonkiem. Tym samym chciałem Was zaprosić na stronę batna dwadzieścia cztery kropka com i skorzystanie z linka dostępnego pod filmem prowadzącego bezpośrednio do urządzenia. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Siergiej, batna dwadzieścia cztery kropka com.